Ale ty jesteś z Disneya. Co się stało? Piotruś! Zimowe Igrzyska Śmierci. Tak, rybeńki, w dzisiejszym Simsmasie będzie trochę krwawo. Przepraszam wszystkich tych, którzy spodziewali się tylko family friendly contentu ode mnie. Od dwudziestu jeden dni tworzę Simsmasy i w kilku filmikach pokazałam wam, jak tworzę niektóre postacie z kultowych zimowych lub świątecznych bajek czy filmów. Między innymi pojawił się Kevin sam w domu, Grinch, Królowa Śniegu i Elza z Krainy Lodu. Wszystkie te postacie łączy jedna wspólna cecha. Za każdym razem oni chcą roz coś. Grinch święta, Królowa świat, a Kevin złodziei. No a Elza ma już po prostu rozje kontakty z siostrą. I naszła mnie taka myśl, że ja mam się ograniczać, skoro nawet Kevin nie przebierał w środkach. Dlatego właśnie pobrałam modyfikację. Będziemy grać w domu Kevina McCallistera i tak naprawdę okaże się, kto tu zostanie sam na święta. Modyfikacja, o której wam wspomniałam, to Extreme Violence, także może niektórym będzie ona znana. Ta modyfikacja słynie z po prostu, no nie oszukujmy się, ale przemocy. Ale wiecie, jak to jest w Simsach, nie? Także no. Kochani, co tu dużo mówić, od razu chciałam wam pokazać chatę. Chata jest niesamowita. Będziemy dokładnie mieszkać tam, gdzie Kevin. Zaraz wam pokażę, kto to dokładnie zrobił. Za tym pięknym domem stoi Jess Hearts, więc serdecznie was zapraszam do niej, do galerii. Myślę, że naprawdę warto. Jeśli lubicie taki klimat, jeżeli lubicie takie duże domy w stylu właśnie amerykańskim i tak dalej, takie domy wielorodzinne, czy po prostu duże, to słuchajcie, jak najbardziej wydaje mi się, że ten dom będzie dla was idealny. Dobra, kochani, w takim razie ja wam chcę przedstawić te wszystkie nasze postacie. Gdzie oni w ogóle są? Oni już się troszkę... A, okej, oni się troszkę już porozchodzili po domu, ale to nie problem. Pierwsza osoba na liście to mała Łucja. Łucja, co piła herbatkę z Tumnusem Faunem w Narni i to właśnie ona zaczęła podróż całej czwórki rodzeństwa. Mamy tutaj Edmunda, to ta łajza, która zdradziła właśnie swoje rodzeństwo w, w opowieściach z Narni. Mamy tutaj małego elfa. On jest randomem, po prostu pobranym z galerii od kogoś. Tutaj mamy Kevina samego w domu i już widzę, że on coś kombinuje w gabinecie starego. Clemens Schron, troszkę oczywiście odpicowany przeze mnie. Królowa Śniegu z bagiem w sukience. Uwielbiam, uwielbiam po prostu ten jej bag. Następna na liście jest Elza. I to jest Elza oczywiście z Krainy Lodu. Proszę bardzo. Mamy i Elzę. Grinch, co za nią stoi z tyłu. Bardzo proszę. Sara Claus. Sara Claus jest postacią z mojego uniwersum, więc ona tutaj jest trochę nadprogramowo, ale jest fajna, więc mam nadzieję, że coś fajnego i ciekawego wniesie w tą rozgrywkę. Tutaj mamy Annę, siostrę Elzy, także witamy cię, kochana, na pokładzie. Tutaj mamy Zuzannę. Od razu wam pokażę, że tutaj jest Zuza, również najstarsza siostra z opowieści z Narni. A jak opowieści z Narni, to nie może zabraknąć Białej Czarownicy, także tutaj też i ona razem z nami jest. No i ostatni rodzynek, miłość moja platoniczna, Piotr Pevensie. Bardzo mi się on podoba.
Co się stało? Piotruś! Dobra, kochani, igrzyska, czas start. Zaraz zobaczymy, kto pierwszy będzie szaleńcem. Teraz jest miło i sympatycznie. Oho, już się zaczęło? Wow! Przyrżnęła swojej siostrze? Nie minęła nawet sekunda. Jaki... Ale ty, ale ty jesteś z Disneya. Aż mnie ciarki przeszły. No dosłownie odpaliłam, <laughs> co? Dokonała pewnych aktów przemocy w obecności innych simów. Simowie, którzy byli świadkami. Nie! Nie bij jej! Co ty robisz? O kurde. To jestem w stanie zrozumieć. Królowa Śniegu, która zaciukała Jadis, białą czarownicę, białą wiedźmę z Narnii. Jasne, jestem w stanie to zrozumieć, że... O, a ty... Gdzie ty... <laughs> Gdzie ty idziesz? <laughs> Co to... Co tu się dzieje? <gasps> Nie chciałam tego widzieć. Jak mogłaś zrobić coś takiego? Co, jeszcze pożar? Ej, jakim cudem? No chociaż jeden dobry książę, który się potrafi zachować. Co się stało? Jezus Maria, nie nadążam za, za tymi komunikatami. Co tu się dzieje? Jak ona tu weszła? Trochę tracę rachubę. <laughs> O rany Julek, to jest tragedia. Sara! A co to jest za kto to? Policjant! <gasps> Nie, nie, zostaw ją! Mikołaju! <laughs> Dlaczego Zuzannę? Gdzie? Co, zabierzecie go? Za, za, proszę zabrać Grincha. Ja go już nie chcę. <gasps> Do kogo strzelasz? <gasps> Kim ty jesteś? Czyli, że królowa śniegu może być tylko jedna? Ty byłaś później. Jesteś najmłodszą produkcją, Elza. O, co? A, co tu się dzieje? <gasps> Co to za akcja? Zabili ci kolegę. Co tu się dzieje? Chłopaki płaczą. <gasps> A, o Jezu, Elsa, dławisz Piotra. <laughs> Nie rób mu tego. Chłopie, broń się. Rany, ile tych komunikatów tu wszędzie powyskakiwało. Dobra, nie mogę na to patrzeć, co ona mu tam robi. Ale widzi to mała Łucja. Nie rób mu krzywdy, zostaw go, broń, broń się, Piotrze. O nie, Grinch. Co znowu zrobił Grinch? Jezu, dlaczego ten jest taki powykręcany? Dobra, słuchajcie, nie mogę na to patrzeć. Kto to jest? Anna. Nie mogę chwycić jej nagrobka. Tu jest Sara, o rany. Tu jest kto? Jadis. O kurde, się porobiło. I Peter mi padł. No słuchajcie, jesteśmy coraz bliżej <laughs> zakończenia tej pff, przebrutalnej historii. Ja po prostu ze zdziwienia trzymam rękę na policzku, bo tu się zrobiło tak intensywnie. Ja chyba nie będę cięła tego materiału, bo tutaj nie mam tak naprawdę co ciąć. Tutaj co sekundę jest jakaś akcja. Dopiero teraz się trochę uspokoiło. Zastanawiam, co tu się dzieje.
Okej, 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 dobra. Żniwiarz wziął co swoje i, i, i tyle w temacie. Mam nadzieję, że Mikołaj nie zaciuka żadnego dzieciaka, nie? No to już po prostu... Uff. Zgubiłam nagrobek. Dobra, mam. Czy dzieci będą się między sobą teraz biły? Na przykład o zabawkę. Tej mi jest szkoda. Rany Julek, jaka tutaj poszła szybka naprawdę selekcja. Ej, dlaczego strzelasz do Mikołaja? Nie trafiłaś. Odejdź od niej, Edmund, bo to jest niepoważna kobieta. Od tej Elzy tak bardzo wieje chłodem. <laughs> Było tak miło i sympatycznie. Co się dzieje, mały elfie? Nie doczytałam w końcu komunikatu. Jak to jest? Radiowóz policyjny został wysłany do twojej obecnej lokalizacji. Trzymaj się z dala od podejrzanych simów i schowaj się w bezpiecznym miejscu, dopóki nie przyjedzie policja. Czyli on wezwał policję, czyli to rozumiem, że najprawdopodobniej możemy po prostu sobie tą policję dla obrony wysłać. O kurde, <laughs> ja nic nie chcę mówić, nie? Ale przyszedł komitet powitalny. <laughs> Żeby to się źle nie skończyło. Co, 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 dlaczego do nas biegniesz? Idź ode mnie, ty komunikacie. Ten ma ręce faktycznie pełnej roboty. Mówię oczywiście o kosiarzu. Edmund potrzebuje krzesła i płaskiej powierzchni, by móc wykonać tę czynność. Stary, uwierz mi, że tutaj nie będziesz miał czasu na odrabianie lekcji. Ta już stoi. Ona się już czai. Oho, dobra, wi- okej. Okay. Wy myślicie, że przyszliście tutaj z ciastem i z komitetem powitalnym? To Elza przyszła do was z komitetem. O nie! Ledwo wyszedł, już musiał wrócić. Tak się, wiecie, <laughs> kończą niezapowiedziane wizyty. Mówiłem ci, żebyś przestał, palce mnie bolą od stukania w ten cholerny tablet. No sorry, wiesz, kosiarz, ale my tutaj mamy dziwną rozgrywkę. <gasps> On robi udław się pierniczkiem. Nie mogę na to patrzeć. Teraz on oszalał. No nie mam słów. Dziwię się, że jeszcze Kevin się nie odpalił. Czy Kevin płacze? Był świadkiem morderstwa. Czy właśnie widziałem, jak Sim został zamordowany? Zobaczcie, jaka ta gra jest cwana. Przyszedł do nas komitet powitalny z ciastem, a nasi Simowie na modyfikacji, która jest <laughs> bardzo brutalna, stwierdzili, że lepiej, żeby oni się tym ciastem udławili. No tak, i to wszyscy. I ona, i on, i on teraz rany Julek. Tak właśnie wyglądają niezapowiedziane wizyty. Bęc. Wiecie, nagrobków nam przybywa. Ja już dosłownie straciłam rachubę, kto padł, a kto nie. Ten się uratował, on się... O, nie myślałam. Czyli jednak nie. Mikołaju. <gasps> Clemens, nawet nie chcę o tym myśleć. Clemens został sam z dziećmi. Gdzie jest Grinch? W więzieniu! O kurde! Czyli on żyje. Czyli możliwe, że to on będzie miał sam święta. Teraz się zastanawiam faktycznie, co z dziećmi. Jak to będzie wyglądało? Tak naprawdę dzieci mogłyby tutaj paść nam, jeżeli na przykład chodzi o zamrożenie.
I co? Masz pełno miejsca. Klemens zabił do tej pory trzech simów, co dało mu cechę seryjnego mordercy. Gdzie jest policjant? Halo, panie policjancie. Czy możesz przestać zabijać simów? Nie mam całego dnia na, za- na zabieranie dusz. Tak, to prawda. To tutaj tak płacze. Yy. Mówiłeś coś, że nie masz całego dnia, a ty teraz się opierniczasz, kosiarz, sorry. Kosiarz, rusz się, bo tutaj wiesz, trzeba pozabierać co swoje. Nie płacz, mały elfie. Kto to? To jest Elza. A to? To jest ta sąsiadka. No szkoda jej, nie? A, okej, bo już myślałam, że zostawiła męża, że będzie wdowcem, a to raczej dzieci będą <laughs> sierotami. No dobra, słuchajcie, teraz ja się zastanawiam, co się generalnie wydarzy. Czy Mikołaj zaciuka dzieci? Czy dzieci zaciukają Mikołaja? Czy dzieci będą siebie nawzajem ubijać? Wygląda to tak, jakby dzieciaki nie mogły sobie zrobić krzywdy. Może będzie taka sytuacja, <laughs> że to dzieciaki po prostu zostaną same na święta, a Kevin tym razem będzie miał po prostu towarzystwo. No dobra, kosiarz, mógłbyś zacząć działać? Kevin, przestań krzyczeć. Schowaj do wyposażenia, schowaj do wyposażenia i schowaj również do wyposażenia. Co? Tak coś czułam. To jest niesamowite. Mroczny kosiarz przyszedł po mrocznego kosiarza. Przykro mi, stary. <laughs> Jakie to... Jakie to było creepy. Kto by przypuszczał, że jednak mimo wszystko po lewej będą domownicy, po prawej będą inni. Tamtego mrocznego kosiarza też zaciukał? Rany Julek. Klemens, ty wariacie. Czyli Klemens, co zobaczy osobę dorosłą, to ją po prostu od razu z góry zaciuka. Że tak powiem, Klemens ma zasady. Dla niego dzieci są nietykalne. Dzieciom rozdaje prezenty, nie ubija ich. No dobra, gdzie jest w takim razie mała Łucja? Niezadowolona z lekka. Brat też luźno. Gdzie jest mały elf? Mały elf sobie śpi. To to okej, no, musi nadrobić. I Kevin, gdzie mamy Kevina? Kevin też sobie śpi w pięknym, różowiutkim pokoju. Czekamy, aż <laughs> Grinch wyjdzie z więzienia. Co to? O, kra lodowa. Dobra, słuchajcie, kończy się powoli, powoli czas pobytu Grincha w więzieniu. To jest niesamowite w ogóle, że on poszedł do więzienia. I jak oni mi go tutaj przeprowadzą? O. I jeszcze puścił bąka do tego wszystkiego. Nie mam więcej pytań. To jest niesamowity tryb gry. To jest po prostu... Co tutaj jest? Ucieczka z więzienia? Z powodu ucieczki z więzienia. Mhm. Ryzykowny plan Sima Grinch, by zabić pilota helikoptera i wyskoczyć, zadziałał. Teraz jest wolny. On coś odwali. Jemu się już zbiera. Dlaczego nie spuściłeś wody i nie umyłeś rąk? Serio?
Ale on się wozi, słuchajcie. Podpijam go sobie na kamerce, <laughs> żeby mi nie umknęło, co on będzie robić ewentualnie. Naprawdę poszedł do ciebie Kevin i chce ciebie prosić o radę? Co ty gadasz? Nie, ty idziesz bić pluszaka. No, ja tak myślałam. Przecież Grinch się musi wyżyć. To jest chory czub. No patrzcie, no. Grinch nikomu nie przypuści. Nie będzie świąt. O nie. Gdzie jest Grinch? Grinch, co robisz? Jezus, myślałam, że sika na ten kominek. Ja ci powiem tak, Kevin, nie? Wszystko spoko, ale Edmundowi to ja bym nie ufała. Ty też bijesz miśka? A się zastanawiałam, dlaczego jeszcze nie było konfrontacji pomiędzy Clemensem a Grinchem? <laughs> No, prosta sprawa, bo Clemens sobie słodko śpi, a Grinch udaje, że go nie widzi. I jeden i drugi jest psychiczny. Pytanie teraz, kto wygra? Dzieci między sobą nie walczą i widzę, że ani Grinch, ani Mikołaj też dzieci atakować nie będą, więc nie ma tutaj co liczyć na, że tak powiem, naturalne odejście albo z powodu opieki społecznej, albo z powodu na przykład zamarznięcia, ale można by było tak zrobić. Ostatni przetrwa. No dobra, w takim razie zobaczmy, kto ten pojedynek wygra. Czy Grinch, czy Papcio Mróz, bo niestety, ale zwycięzca może być hipotetycznie tylko jeden. Ten Grinch to trochę szaleniec jest, ale on jest intrygujący, jak taki seryjny się zachowuje. Ty dalej śpisz? To w takim razie Grinch na ciebie ewidentnie czeka. Jak tam wyglądają dzieci w zagrodzie? Eee, ee. <laughs> Tutaj było przed chwilą poważne spotkanie. Kochany, naprawdę poszedłeś tak tańczyć? O, zaczyna się bunt. Coś za blisko siebie stoją. Wow. Mikołaju! O, a mogłeś to ty zaatakować. Jak tam wygląda sytuacja z dzieciakami? <gasps> Zagroda brudnych dzieci. Chłopaki i Łucja w końcu kostnieją. O, pierwszy padł Kevin! Łucja i Edmund! No dobra, w takim razie jemu darujemy już. Słuchajcie, padły nam trzy dzieciaki, a dokładnie zamarzła nam Łucja Pevensie z bratem Edmundem. No i oczywiście pierwszy padł Kevin. Także no, powiem wam obiektywnie, że Kevin sam w domu w tym roku tutaj w Simsach to raczej nie zostanie. Ale sam w domu zostanie Elf i <laughs> Mikołaj. O, czy to nie dziwne zrządzenie losu? Elf i Mikołaj. Czajcie? Mikołaj i Elf z tego biznesu świątecznego.
To oni wywalili dosłownie wszystkie gwiazdy filmów bożonarodzeniowych i świątecznych. Oni pokazali wszystkim, gdzie raki zimują. Ale jeśli chodzi o taką ostatnią, ostatnią osobę, która by faktycznie została sama w domu, to tak naprawdę byłby problem, bo i Łucja, i Edmund padli w tym samym momencie. Więc właściwie można by było powiedzieć, że jest między nimi remis. Dobra, słuchajcie, zostało nam jeszcze, musi nam tutaj się rozwikłać ta zagadka. Kto wygra? Czy Mikołaj, czy jego elf? W ogóle randomowa postać, <laughs> która tu jest tutaj, która tutaj jest nadprogramowo. No jestem generalnie ciekawa, żeby nie było, żeby nie przedłużać, ubrałam obydwum chłopakom stroje na pogodę letnią, także zaraz powinno nam się to wszystko tutaj, że tak powiem, rozwinąć. No i kto w takim razie pierwszy? Zamarznięcie. Niby tutaj Klemens, ale nie jest nic powiedziane. Czemu płaczesz? Czyżby z zimna? <gasps> Jakim cudem? Przecież to Klemens miał pierwszy paść. No tego się nie spodziewałam. Myślałam, że właśnie słodki elf wygrał. Dobra, słuchajcie, czyli okazuje się, że święty Mikołaj naprawdę wykiwał dosłownie wszystkich. Wszystkich! To jest niesamowite. Jeżeli podobają wam się takie odcinki, to dajcie znać w komentarzach. I takie filmy z serii... Co? Ona jest duchem. Ja się żegnam z wami. Widzimy się jutro. Ode mnie to wszystko. Na razie, cześć, pa.